Witam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kontynuujemy nasze rozważania Ewangelii Świętego Łukasza. Dziś przechodzimy do rozdziału trzeciego. Święty Łukasz znów najpierw podaje konkretne osoby i czasy, aby przypomnieć czytelnikowi, że to, co pisze, to nie są bajki czy ludzkie wymysły, ale konkretne fakty. W tych właśnie konkretnych okolicznościach Bóg kieruje swe słowo do Jana, syna Zachariasza. I tu wracamy do słów kończących pierwszy rozdział. Jan przebywa na pustyni. Jak mówiliśmy, dobrze mieć taki swój czas i swoje miejsce, które będą naszą pustynią, czyli pomogą nam oderwać się od codzienności, doczesności i pozwolą mocniej skupić się na Bogu, lepiej otworzyć się na Jego głos. A Słowo Boże, jak widzimy to w trzecim wersecie trzeciego rozdziału, nie jest tylko po to, aby je usłyszeć, nie jest nawet tylko po to, aby je rozważać. Ono jest nam dane po to, aby nim żyć. To Słowo daje człowiekowi konkretne powołanie, wzywa go do konkretnej misji, do podjęcia konkretnych czynów, a czyny te mają być wypełnianiem historii zbawienia. Owszem, Bóg mógłby sam wszystko uczynić, ale On chce działać z nami. On chce działać przez nas. On chce, aby nasze usta były Jego ustami i przekazywały światu Jego głos. On chce, aby nasze ręce były Jego rękami i czyniły na tym świecie Jego dzieła. A celem tego wszystkiego jest wyrównanie jakże często krętych czy stromych dróg naszego życia po to, aby wszyscy ludzie mogli ujrzeć Boże zbawienie i mogli iść prosto w ramiona Boga, który nas kocha. W siódmym wersecie słyszymy, jak Jan w tym, co głosi, nie owija w bawełnę. Jak potrafi często ostro zwracać się do tych, którzy do niego przychodzą. Może to tak jest, że czasem trzeba człowiekiem potrzepać, wstrząsnąć nim, żeby do niego dotarło, żeby zrozumiał, żeby stanął w prawdzie, żeby otworzył oczy i umiał pewne rzeczy zobaczyć we właściwym świetle i nazwać je po imieniu. I jak widać, nie zniechęca to ludzi, bo tłumy ciągnęły do Jana. Werset ósmy pokazuje problem wielu ludzi. Są osoby, które same próbują się usprawiedliwiać. Tak jak Żydzi, jesteśmy dziećmi Abrahama. Może i my nieraz próbujemy mówić. Jestem ochrzczony, jestem katolikiem, chodzę do kościoła. Czasem bywa tak, że coś sobie wmawiamy, żyjąc i myśląc według kryteriów przez siebie stworzonych. A tymczasem prawda jest zupełnie inna.
Dlatego Słowo Boże skierowane do ludzi przez Jana wzywa do nawrócenia, czyli przede wszystkim na pierwszym miejscu do zmiany sposobu myślenia. I od tego trzeba zacząć, bo jeśli zmienimy myślenie, to zmieni się całe nasze życie. A to myślenie ma nie być oparte na naszych wyobrażeniach, ale na tym, co mówi Bóg, na Jego mądrości. Dlaczego trzeba to czynić? Odpowiedź znajdujemy w dziewiątym wersecie. Jan Chrzciciel to wyjaśnia, a jego słowo i do nas jest skierowane. Posłuchajmy tego słowa. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Wiemy już, co i dlaczego powinniśmy robić. Teraz posłuchajmy, co Ewangelia Łukasza mówi nam o tym, jak to robić, jak się nawracać. Otóż ci, którzy przychodzili do Jana, do których dotarło słowo Jana, zadawali mu pytanie: cóż więc mamy czynić? Wielu z nich pewnie wcześniej myślało, że nie prowadzą najgorszego życia, może tłumaczyli się, jak to i dziś bywa, mówiąc sobie, przecież wszyscy tak robią. Ale tam, nad wodami Jordanu, zrozumieli, że chodzi o coś innego, że chodzi o coś więcej, że warto lepiej żyć. A ponieważ chcieli konkretów, dlatego pytali, co mamy czynić. I to jest jedno z podstawowych pytań, jakie i my musimy sobie zadawać. Oczywiście my odpowiedzi na to pytanie nie będziemy szukać, zatrzymując się na Janie i jego wskazówkach, które ograniczały się przede wszystkim do wskazań moralnych. Nie zrobimy tego, bo wskazania moralne nie stanowią głównej treści i nie są najważniejszym przesłaniem Ewangelii. Oczywiście one też są ważne, ale jest coś ważniejszego. Co? Nie wskazania, ale osoba. Najważniejszy jest Jezus. I dlatego pytanie, które my sobie musimy zadawać, powinno brzmieć trochę inaczej. Nie co mamy czynić, ale co zrobiłby Jezus? I znajdując odpowiedź na to pytanie, już będziemy wiedzieć, co czynić. A więc zanim coś zrobisz, czy powiesz, zadaj sobie najpierw pytanie, co zrobiłby Jezus? Jan tym, którzy go pytają, co czynić, wskazuje na takie postawy jak miłosierdzie, uczciwość, sprawiedliwość, ale wciąż podkreśla, że to wszystko jest po to, aby przygotować drogę Panu. Bez tego zastrzeżenia ciągle będziemy skupieni na sobie. Wszystko ma prowadzić do Jezusa, bo pamiętamy, po co komu droga, na której nie ma Jezusa.
W piętnastym wersecie znowu czytamy o tym, co nieraz lubimy robić. Snuć domysły. Ci ludzie szukali odpowiedzi w sobie, w swoich przekonaniach. Oni myśleli, że znają odpowiedź i to snuli swe domysły w sercach, czyli te domysły bardzo mocno wpływały na ich życie. Jan musi ich prostować, wyjaśniać, jaka jest prawda. Mówi, że to, co on robi, to tylko przygotowanie do tego, co będzie robił prawdziwy Mesjasz, który jest mocniejszy od niego, czyli będzie dokonywał większych dzieł, który będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem, czyli da nowy chrzest, którego skutki będą większe, potężniejsze, pełne w porównaniu do tego, co on czyni. I ostatnia rzecz. Jan daje napomnienia, ale też głosi dobrą nowinę. Jeżeli ktoś tylko piętnuje, grozi, straszy, mówi tylko o grzechu, a jednocześnie nie głosi dobrej nowiny, to nie zrozumiał, o co chodzi. I ten nigdy nikogo nie doprowadzi do prawdziwego nawrócenia. Na tym dziś skończymy. Dziś może zamiast pytań mam konkretne zadania dla was. Oto one. Pierwsze. Przeczytaj sobie jakiś krótki, wybrany przez siebie fragment z Ewangelii i zastanów się, co Jezus chce ci powiedzieć przez ten fragment. Do czego przez niego cię wzywa. Drugie zadanie. Zrób sobie rachunek sumienia. Może najlepiej według wzoru i pytań podanych na naszej stronie internetowej w zakładce Gazetka. To tyle. Niech Was Bóg błogosławi i strzeże. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Spotkań Biblijnych.